Od kilku lat przyjęło się też, że przed wygłoszeniem gram fanfarę na harmonice ustnej, żeby skoncentrować uwagę Państwa. Znaczy nastąpi to też za chwilę. Dziękuję bardzo. Uwaga jest już dostatecznie skupiona. Proszę o czek, który będę miał, czek symboliczny. Młodzieży wyjaśnię, że kiedyś za czek, no nie tej wielkości, tylko mniejszy, można było otrzymać gotówkę w banku. Teraz już się tego nie stosuje, ale ten czek dobrze wygląda na fotografiach i trzymamy się. Żeby już nie trzymać w niepewności. Grand Prix 25. Ogólnopolskiego Festiwalu Dzieci i Młodzieży Piosenki Jana Wojdaka w wysokości 1000 euro otrzymuje Kinga Wylęgły. Kinga Wylęgły od lat zajmowała czołowe miejsce na tym festiwalu, zresztą nie tylko na tym. I czas był najwyższy, żeby uhonorować jej niewątpliwy talent właśnie taką nagrodą. No, 1000 euro. Cieszę się razem z sobą. Dziękuję bardzo. Kinga Wylęgły.
No oczywiście Kinga zaśpiewa kompozycję, którą zdobyła Grand Prix, czyli kompozycję Tęsknota.
Drodzy Państwo, pozwólcie, że ja najpierw w wielkich emocjach pragnę podziękować przede wszystkim szanownemu jury. Jestem ogromnie wdzięczna za tę nagrodę. Ten festiwal jest dla mnie bardzo znaczący. Mam do niego ogromny sentyment, ponieważ był to mój pierwszy festiwal, na którym stanęłam o randze ogólnopolskiej. Jest to jubileuszowy festiwal, więc tym bardziej bardzo serdecznie dziękuję. I dziękuję cudownym rodzicom, którzy zawsze wszędzie ze mną jeżdżą, mnie wspierają. Dziękuję bardzo. Zapraszam do słuchania.
Skąd się bierze tęsknoty mgła, taki smutek wczorajszy? Chcę uwierzyć, że dasz mi znak, może nawet krótki SMS. Nie wystarczy na ziemi siąść i spoglądać na chmury, by do marzeń się uśmiechać i na luzie życie tylko swoje brać. Tęsknię za tobą zawsze, choć tak blisko jesteś. Tęsknię tak samo, przecież wiesz. Zagubię swoje serce, czując twoje ręce, bo miłość krótką chwilą jest. To, co było, zachwyciło, dłużej już nie będzie. Byłeś słońcem i księżycem, nieuchwytnym dla mnie snem. Gdy mówiłeś, słuchałam cię, słowa we mnie się wbiły. Gdy milczałeś, milczałam też. Dzień zwyczajny wybrał nas i już. Zapominać niełatwo jest, wolę ciebie pamiętać. Zamieszkałeś w moich myślach, może nam się uda złapać dobry los. Tęsknię za tobą zawsze, choć tak blisko jesteś. Tęsknię tak samo, przecież wiesz. Zagubię swoje serce, czując twoje ręce, bo miłość krótką chwilą jest. To, co było, zachwyciło, dłużej już nie będzie. Byłeś słońcem i księżycem, nieuchwytnym dla mnie snem.
To, co było, zachwyciło, dłużej już nie będzie. Byłeś słońcem i księżycem, nieuchwytnym dla mnie snem. Tęsknota. Tęsknota. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Kinga.